Witajcie! Jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich Centrum Kultury Ostrowite. Stowarzyszenie Świętego Jakuba w Ostrowitym nominowało nas do akcji charytatywnej dla Aleksa chorującego na S M A. Zadanie było proste: wykonać dziesięć przysiadów, brzuszków, pompek lub pajacyków dowolną techniką. Jako kreatywna grupa postanowiliśmy zrobić pajacyki naszą techniką własną. Zaczynamy!
Raz,
Dwa,
dwa,
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dziękujemy.
Dziękujemy! Do zabawy nominujemy Radę Sołecką Ostrowite, Radę Parafialną Ostrowite i firmę Corsiva Yachting w Ciechocinie.